Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kod Miigao i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o darmowym przedmiocie, który został usunięty. A na samym wstępie tego odcinka chciałbym was bardzo poprosić o zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. Oraz pamiętajcie o wpisaniu mojego unikalnego kodu twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao, i subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ ponad pięćdziesiąt procent osób, które ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. A teraz na ekranie wyświetla wam się pięciu ostatnich wspierających w sklepie Fortnite z kodem Miigao. Jeżeli to właśnie ty chcesz się tutaj pojawić, to wyślij zdjęcie z zakupami z moim kodem na Discordzie na specjalnym kanale. Link do Discorda znajduje się w opisie tego materiału i swoją drogą jest tam jeszcze link do filmu z konkursem na tysiąc fałdolców. Wszystkie informacje na temat konkursu znajdziecie po wejściu na odcinek konkursowy, a ja już wam nie przedłużam i lecimy do odcinka. Jakiś czas temu twórcy gry wprowadzili do gry darmowy przedmiot, który mógł zdobyć każdy gracz za darmo. Każdy, ponieważ po wejściu do gry otrzymaliśmy komunikat o tym, że na nasze konta trafił kolejny darmowy przedmiot. Mowa tutaj oczywiście o płycie muzycznej z Rocket League'a, którą mógł zdobyć każdy po wejściu do gry. Co jednak ciekawe, przedmiot ten kilka dni temu zniknął z konta każdego gracza i niestety nikt go do tej pory nie ma. Na ten moment nie znamy powodu jego usunięcia, jednakże są dwa bardzo ciekawe podejrzenia na ten temat. Pierwsza to to, że piosenka zawierała prawa autorskie i do momentu niewykupienia praw przez twórców nie trafi ona do gry. A druga teoria to to, że piosenka miała jakieś błędy i została tymczasowo usunięta. Niestety, ale nie mamy dokładnych informacji na temat tego, dlaczego to zostało usunięte i do tej pory nic nie wiemy dokładnie. Według oficjalnej wiadomości na Twitterze od Fortnite'a wiemy, że wiedzą o problemie oraz że problem jest obecnie badany. Tak więc, jak widać, twórcy gry nazwali to prosto problemem, więc wydaje mi się, że przedmiot w późniejszym czasie trafi ponownie do gry. Jednakże problem w tym momencie pojawia się przy stronie, gdzie twórcy gry publikują najpopularniejsze problemy z gry Fortnite. Strona ta głównie pokazuje problemy, które mają zostać naprawione przy następnej aktualizacji. W tamtym miejscu nie ma tego problemu, co końcowo może podpowiadać nam o całkowitym jego usunięciu. Pamiętajcie jednak o tym, że twórcy gry mogą go końcowo nigdy nie wprowadzić przez wcześniej wspomniane prawa autorskie. Teorii na ten temat jest obecnie mega i to mega dużo, a wszystkiego dowiemy się już po następnej aktualizacji piętnaście kropka dwadzieścia. Ta do gry powinna zostać wprowadzona już jutro, maksymalnie w środę o godzinie ósmej lub dziesiątej rano czasu polskiego. To właśnie w niej ten przedmiot zostanie naprawiony, albo dowiemy się, czy kiedykolwiek trafi jeszcze do gry. Według mnie twórcy gry nie pozostawią tak graczy i będą starali się ponownie dodać go do gry. Jednakże gdy nie uda im się to, to liczyłbym na jakąś małą rekompensatę w postaci fałdolców w cenie tej płyty muzycznej lub innej płyty muzycznej. Co do rekompensaty, to nie brałbym jej tak na sto procent, ponieważ nie zawsze zostaje ona dodana na konta graczy. Jednak gdy problem jest po stronie twórców gry, to zazwyczaj dostajemy jakąś małą rekompensatę. Zwłaszcza że ostatnio twórcy gry dają nam naprawdę bardzo dużo darmowych rzeczy za totalnie nic. Przykładem tego jest właśnie ta płyta muzyczna, czy na przykład darmowa emotka Śpiewaj Razem, która trafiła do sklepu z przedmiotami. Poza tym najnowsza aktualizacja piętnaście kropka dwadzieścia wprowadzi mega i to mega dużo nowości oraz usprawnień.
Ze wstępnych informacji wiemy, że w niej do gry trafi nowy pojazd z działkiem, możliwe dodatki do broni oraz kilka innych ciekawych rzeczy. Co więcej, z gry zostanie usuniętych bardzo i to bardzo dużo błędów, które do tej pory znajdują się w grze. Takimi najpopularniejszymi błędami do tej pory to błąd z ruchomymi piaskami oraz pływającymi samochodami. Jak ktoś jeszcze nie wie, to od ostatniego czasu normalnie możecie jeździć samochodami po wodzie i nigdy się nie zatopicie. Przy okazji, gdy samochód zostanie zatopiony, to po chwili sam wyleci z wody i zacznie się kręcić. Problem ten może nie jest aż tak bardzo denerwujący, jednakże twórcy gry muszą go naprawić w najbliższym czasie. Pamiętajcie jednak, że są to tylko dwa przykłady błędów, które w najbliższym czasie zostaną naprawione. Na ogół, jak widać w tle jest ich o wiele, wiele więcej, a twórcy gry muszą je naprawić już w najbliższym czasie. Co więcej, ta najnowsza aktualizacja powinna wprowadzić pierwsze nowości dotyczące nowego silnika Unreal Engine pięć. I jego działanie i tak dalej omówiłem w kilku innych materiałach na kanale, ale krótko mówiąc, to właśnie on wprowadzi nowe tekstury oraz długo wyczekiwane budowanie własnych wysp w Fortnite. Co do budowania własnych wysp, to już teraz możecie je sami tak jakby tworzyć w tej aplikacji z nowym silnikiem. Jednakże nie będziecie mieli dostępu do podglądu na żywo w grze, co utrudni troszkę całą sprawę. Co więcej, nie będziecie mieli dostępu do gotowych tekstur, które są teraz używane w grze Fortnite. Po wprowadzeniu tego silnika do gry, opcje te powinny trafić bezpośrednio do Fortnite'a i wtedy na bieżąco będziecie mogli oglądać zmiany waszej wyspy. Pamiętajcie, że opcja ta końcowo trafi dopiero w połowie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, tak więc teraz jest jeszcze mega i to mega dużo czasu na to wszystko. Przewiduje się, że będzie to mniej więcej sezon szósty rozdziału drugiego, ale do tego tematu będziemy nawiązywać pewnie jeszcze mega i to mega dużo razy. Na sam koniec dodam tylko, że na kanale jest poradnik, jak szybciej pobierać aktualizacje do Fortnite'a. Zapamiętajcie o tym, bo przyda wam się on już jutro, maksymalnie w środę, gdy będzie właśnie nowa aktualizacja. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące darmowego przedmiotu, który został usunięty. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Tak więc to chyba wszystkie najważniejsze informacje dotyczące darmowego przedmiotu. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co? To chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, czy dostaliście ten przedmiot za darmo i czy w ogóle go używaliście. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie jedenastej pięć na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!